Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym naszym spotkaniu, kolejnym czytaniu. Proszę, wybierajcie sobie swoją opcję. Pamiętajcie też zawsze, że jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co do Was pasuje, co uważacie, że gdzieś jest z Wami spójne, a ma zastosowanie rzeczywiście do tego, co się w Waszym życiu dzieje. Pytacie mnie ostatnio o możliwość doprecyzowania tego, co tutaj się pojawia w tych horoskopach tygodniowych. Tak, jest taka możliwość. Jest to w ramach czytań indywidualnych i kontakt do mnie macie, macie pod filmem, zapraszam. Muszę tutaj coś powiedzieć, coś, czego wcześniej nie mówiłam, ale ponieważ to do mnie przyszło, więc z jakichś względów to może być ważne. A mianowicie ja, robiąc czytania, zawsze proszę Boga, może niektórzy z Was nazywają to górą, wszechświatem, czy jeszcze inaczej, ja proszę o to, aby dał czytanie dla najwyższego dobra wszystkich, którzy będą to oglądać i słuchać, oraz było to dla wszystkich wartościowe przesłanie. I tak jak mówię, ponieważ to gdzieś tam do mnie przyszło w pewnej formie, więc um, widocznie ma to być zakomunikowane, ma to być powiedziane. Mam nadzieję, że wybraliście sobie swoją opcję, albo opcja jeden, albo opcja dwa, albo opcja trzy. Jeśli potrzebujecie więcej czasu, to oczywiście zatrzymajcie ten film, a ja w tej chwili już zabieram się do roboty i zaraz będziemy robić czytania dla jedynek. Dla jedynek, kochane jedynki. Czasami jest tak, że my mamy wrażenie, że pewne sprawy w naszym życiu może nie dzieją się tak szybko, jakbyśmy chcieli, albo że realizacja naszych pomysłów straciła tempo gdzieś, może że to, co robimy, nie przynosi efektów tak szybko, jak my byśmy sobie tego życzyli. I wtedy możecie mieć ochotę po prostu poddać się, być sfrustrowanymi, stracić wiarę w to, że osiągniecie cel, sukces. Ale czasami też tak jest w naszym życiu, że właśnie mamy te pewne okresy spowolnienia i zatrzymania, bo nieraz są one po to, abyśmy mieli czas nad czymś się zastanowić. Hmm. Nieraz też dzieje się tak dlatego, że dany moment nie jest po prostu właściwym na określone działania i stąd jest to zatrzymanie.
Można wtedy <laughs> mieć wrażenie, że właśnie jest się takim kaktusem na jałowej pustyni, ale, ale kaktusy, kochani, mają w sobie olbrzymie zasoby wody skumulowane, tak, aby mogły przetrwać w tych trudnych warunkach. One mają też kolce dla obrony przed tymi, którzy by może do tej wody chcieli się dobrać. Ten sukulent jest takim symbolem odporności, zaradności, pomysłowości, ale też umiejętności zaspokajania swoich potrzeb i zadbania o siebie. A więc nie traćcie nadziei w sobie, ani w te swoje marzenia czy dążenia, bo ten obecny etap jest tymczasowy. To jak korytarz przed wejściem do pięknego mieszkania. Może dla części z Was <clears throat> być to próbą, ale te trudne okoliczności mają wzmocnić Waszą taką wewnętrzną siłę i hart ducha. Więc bądźcie odpornymi i wytrwałymi, bo to jest przedsionek do kolejnych lepszych sytuacji, lepszych momentów czy działań w Waszym życiu. Ok. Co tutaj dalej? No właśnie i macie być jak ten król wody. On jest bardzo stabilny emocjonalnie, dojrzały. On jest świadomym swojego potencjału i swoich wartości. A wie, że w życiu są różne okresy, góry i doliny. I aby móc patrzeć z góry i podziwiać świat, to nie tylko trzeba się na tę górę wdrapać, ale poradzić sobie z tymi wszystkimi trudnymi emocjami, które mogą się po drodze pojawić, typu nie dam rady, nie nadaję się, nic mi nie wychodzi i tym podobne. On ma olbrzymi szacunek zarówno do siebie, jak i do tych, którzy go otaczają. I tu jest taka wewnętrzna, emocjonalna mądrość oraz wolność od takiego wewnętrznego strachu. Tu jest balans, harmonia i spokój. No i zobaczymy, co my mamy tutaj na zakończenie jeszcze dla Was. No i uwierzcie w siebie. Uwierzcie w siebie, uwierzcie w swoje marzenia, bo macie naprawdę duże możliwości. A wy wiecie, o jakie sprawy, o jakie aspekty waszego życia tu chodzi. Ta karta wskazuje, że musicie myśleć szerzej o swojej przyszłości i o tym, co chcielibyście osiągnąć. Jak to mówią, możecie sięgać gwiazd, tak? Bo najgorsze, co możecie sami sobie robić, to budować w głowie wszelkiego rodzaju ograniczenia. A i być może należy się pozbyć jakichś fałszywych przekonań, często starych, które już wam nie służą.
A czasami może być też tak, że te przekonania wcale nie są wasze, mogą być wyniesione z rodziny czy z otoczenia. Więc odrzućcie wszystko to, co nie jest waszą prawdą i żyjcie swoim życiem według własnych zasad. Realizujcie swoje marzenia z wiarą, że możecie i że się da. I te marzenia, działania dla każdego z was oczywiście będą inne i będą dotyczyły, kochani, innych spraw. Dziękuję Wam bardzo. To tyle, co ja mam dla Was, jedynki. Teraz dwójeczki zapraszam. Dwójeczki. Popatrzcie na tę kartę. Może ja ją trochę przesunę tutaj bliżej, żeby było to wszystko bardziej widoczne, chociaż tu jest tyle rzeczy, że nie wiem, czy coś da się wyłowić okiem, ale zrozumiecie, o co chodzi. Popatrzcie i zastanówcie się, jak wygląda wasz umysł, wasze myśli. Czy jest to właśnie takie zbiorowisko różnych rzeczy, które trochę wyglądają jak śmietnik. A wasz umysł może być zarówno miejscem ograniczeń, ale też miejscem niekończącej się ekspansji. I to wy um, o tym decydujecie, jak go wykorzystujecie. Więc uważajcie na to, dokąd zmierzacie w tym swoim umyśle, bo jakość waszych myśli ma naprawdę olbrzymie znaczenie. A jesteście w takim płodnym czasie na zamanifestowanie się tego, czego chcecie, przyciąganie tego, o czym myślicie i w jaki sposób, bo to się przekłada na waszą energię, na wasze działania. I jeśli myślicie o czymś w negatywny sposób, no to macie negatywne wyniki, pozytywne, no to raczej pozytywne, bo jeśli chcecie mieć pewność, że, że nasiona, które zasadzisz, to wyrosną i wydadzą plony, to uważaj, aby tam nie zasiewać w tym swoim umyśle chwastów, nie zaśmiecać tych swoich myśli. To też może być czas, kiedy możecie być bardziej podatni, mieć większą tendencję do ulegania wpływom innych. Szczególnie w tej naszej erze cyfrowej trudno jest naprawdę chronić się przed tą ogromną ilością informacji, które nas bombardują dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Ale jeśli pozwolicie na zanieczyszczanie tego swojego umysłu i emocji i będziecie chłonąć wszystkie śmieci z otoczenia, wszelkie strachy, negatywności, to tak też będzie wyglądał wasz zewnętrzny świat. Więc bądźcie świadomymi tego, czym karmicie ten swój umysł i pamiętajcie, że dobro przynosi więcej dobra, miłość więcej miłości, a wdzięczność więcej rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Więc Zastanawiajcie się, jakie myśli, co, co wchodzi do tej waszej głowy i jak tym kierujecie. Hmm? Okej. No zobaczcie, zobaczcie, jaką ten Budda ma w sobie pogodę ducha, spokój, harmonię. On nie marnuje swojej energii na negatywności. On dba o swoje dobre samopoczucie, o swój taki naturalny dobrostan. Jest w zgodzie ze sobą i ze światem. A i gdy wchodzimy w taką energię, to to, czego potrzebujemy, znacznie łatwiej nam przychodzi. I przestajemy się tak bardzo boksować ze światem. I wiele do nas przychodzi bez takiego naprawdę olbrzymiego wysiłku. A więc cieszcie się też tym, co udaje się Wam osiągnąć. A bądźcie wdzięczni, bo każdy z nas, jak coś osiąga, coś mu wychodzi, to ma świadomość, że dotarcie tam do tego miejsca, tak, gdzie jesteście, wymagało wysiłku i czasu. Więc doceńcie to, świętujcie, czy to sami, czy z tymi, z którymi jest Wam po drodze. Ale bądźcie właśnie w takim stanie myślowym i emocjonalnym harmonii i spokoju. A, i zapalcie w sobie taką wewnętrzną lampę, wewnętrzny płomień. Niech on zawsze rozświetla to wasze wnętrze. I nie tylko wtedy, kiedy wszystko się dobrze układa, ale szczególnie wtedy, gdy przychodzą te gorsze momenty. Niech on zawsze będzie dla was taką wskazówką tego, jak można sobie poradzić z tymi różnymi problemami w życiu. Jeśli zachowa się takie jasne, klarowne myśli, jest się przyzwoitym, postępuje się według zasad, norm etyki i podąża się w kierunku zgodnym z waszym wnętrzem. Dziękuję Wam bardzo, dwójki. To tyle dla Was. Pozdrawiam i zapraszam opcję numer trzy. Opcja numer trzy. Chodzi na stół. Dobra, trójeczki. A czy Wy umiecie dostrzegać dobro i obfitość w Waszym życiu? A wiedzcie, że dostatek i taki dobrostan jest naturalnym stanem każdego człowieka, zanim my sami nałożymy na niego nasze jakieś ograniczenia. Określenie, co to znaczy dobrostan, a kto go ma, a kto go otrzymuje, a kto nie otrzymuje i tak dalej, i tak dalej. A teraz wyjdźcie właśnie z tych swoich uwarunkowań i spójrzcie na swoje życie oczami obfitości. Na wszystko, co macie, na wszystko, co osiągnęliście, co wam się udało.
Mogą też pojawić się tak zwane niespodziewane zbiegi okoliczności w waszym życiu, które mają wspierać realizację tych waszych marzeń, działań czy planów. Jednak czasami my nie dostrzegamy tej obfitości, którą mamy, tych swoich talentów, zalet, osiągnięć, może relacji, jakie mamy z innymi, czy pracy, czy ciekawych projektów oraz ludzi, którzy nas yy, otaczają, ponieważ jesteśmy bombardowani zbyt dużą ilością informacji i stymulacji, które odciągają nas od zauważenia właśnie tego. Ale nadszedł czas, aby pozwolić sobie na odłączenie się od tych przeszkadzaczy i wrócić do życia. Skupić się na tym swoim mniejszym, osobistym świecie. Zobaczycie, ile tam się naprawdę dobrego dzieje i pozytywnego. Pomyślcie, budzicie się. Jest piękny, słoneczny poranek. Robicie sobie, albo może ktoś wam robi kawę, która pachnie i smakuje wspaniale, albo herbatę, albo kakao, no co tam pijecie. Idziecie na spacer, dostrzegacie piękno świata, który was otacza, słyszycie śpiew ptaków. Idziecie do piekarni, wymieniacie, nie wiem, pozdrowienia i miłe słowa z nieznajomymi. A macie pracę taką, którą lubicie, angażujecie się w to sami z siebie, czy też może w pracy macie dobrą atmosferę. Um, po południu spotykacie się ze znajomymi, czy może spędzacie czas z rodziną i, i przytulenie przez to wasze dziecko jest dla was wspaniałą nagrodą wtedy. Więc widzicie, ile tego dobra jest w naszym życiu. Pytanie tylko, czy potraficie to zobaczyć i docenić. Moi drodzy, no jesteście zachęcani, aby, aby to wszystko docenić i świętować i, i wejdźcie w taką lżejszą energię. A naprawdę bawcie się, świętujcie, spotkajcie się może z tymi, z którymi odbieracie na tych samych falach, z którymi dzielicie podobne wartości, z którymi czujecie, że jesteście z nimi gdzieś tam zsynchronizowani. To czas celebrowania przyjaźni i wszystkiego też, co inni wnoszą do waszego życia. Czas delektowania się tymi przyjemnościami, tak? Przebywania w dobrym towarzystwie i naprawdę czerpania z tego radości. No i na koniec jeszcze, moi drodzy, co tutaj do was zombie przychodzi, <laughs> tak, i odpuśćcie kontrolę. Um, bo ona właśnie jest, ta kontrola jest jak to, jak to zombie. Z zagrobu, jak ta ręka, która chce was złapać.
A może właśnie czasami, wracając do tych takich przyjemnych rzeczy, przyjemnych chwil cieszenia się życiem, może nieraz tak jest, że myślisz, a dziś pójdę do kina, czy spotkam się ze znajomymi, czy może zrobię sobie coś, co mi sprawi przyjemność. I nagle pojawia się takie zombie i mówi, nie, bo obiecałeś Kaśce, czy tam obiecałeś Kaśce, że umówicie się na plotki, czy może też obiecałeś Krzyśkowi, że pójdziecie na piwo. A tak naprawdę to z tą Kaśką czy z Krzyśkiem wcale nie chce wam się spotykać, bo mo- może oni drenują waszą energię, czy na przykład przez cały czas na coś narzekają, a i tak nie zmieniają w tym swoim życiu, mimo że dajecie im dobre rady, tak? Ale wy nie znajdujecie w sobie wtedy dość asertywności, żeby im odmówić. Albo w jakiś sposób jesteście od nich może uzależnieni, bo to też jest takie zombie. Um, albo może też tak, że na przykład rodzice do was dzwonią, żebyście wpadli na wieczór, a wy nie umiecie odmówić, choć byliście wczoraj i macie przyjechać za dwa dni. To są oczywiście tylko takie przykłady. Um, wy wiecie, co tym zombie w waszym życiu jest, co chce przejmować kontrolę, albo też nad czym lub nad kim wy ciągle chcecie mieć kontrolę. Odpuśćcie. Odpuśćcie i pozwólcie sobie na takie płynięcie z prądem, takie go with the flow, tak? Czasami musimy mieć pewne sprawy pod kontrolą, ale nieraz właśnie to odpuszczenie przynosi więcej korzyści i więcej radości. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To tyle, co ja mam na dzisiaj dla Was. Pozdrawiam i do następnego razu. Pa!